Ta Turcja to jest bardzo ciekawy kraj. Z jednej strony mamy autobusy, w których jest aktualna lokalizacja, GPS, mapy, karty miejskie i w ogóle, a z drugiej strony zawsze jeden z pasażerów siedzi obok kierowcy i wydaje resztę i ogarnia bilety. To jest po prostu taki paradoks. Jestem, słuchajcie, nie wiem, jak mam to teraz nagrać, bo stoi właśnie nade mną typ z bronią i się na mnie patrzy, ale jesteśmy właśnie obok więzienia w Mardin, ponieważ chcę się dostać do miejscowości Dara. Widziałem więźniów, którzy czekali na jakieś autobusy tam z workami na śmieci swoich rzeczy. No i będę próbował łapać stopa do Dary. Tam, jak widzicie, kończy się Mardin. Tutaj mamy kierunek Dara. Tam mamy więzienie. No dobra, spróbujemy. Kurwa, zatrzymał się ktoś, ale jaja. Myślałem, że nikt się nie zatrzyma, skoro łapie stopa pod więzieniem, ale okazuje się, że w Turcji jest wszystko możliwe. Merhaba, Dara? Merhaba.
Hi.
And how many sisters and brothers do you have?
Four brothers, seven sisters.
7 sisters and 4 brothers, so 12 kids, your parents.
12 kids. Four, one barrel.
Wow!
One wife.
Okazało się, że kurdyjska rodzina, która zabrała mnie na stopa, miała dokładnie taki sam plan podróży jak ja. Najpierw wybraliśmy się do ruin antycznego miasta Dara, które niegdyś było ważną fortecą położoną w północnej Mezopotamii. Największe wrażenie zrobił na mnie bardzo niepozorny z zewnątrz budynek, pod którym ukryte było głębokie na kilkanaście metrów więzienie. W Darze zobaczyliśmy również ruiny cystern oraz wykutą w skałach sieć pomieszczeń, które niegdyś były bizantyjską nekropolią. Po zwiedzeniu Dary udaliśmy się do znajdującego się nieopodal Mardin monastyru świętego Gabriela. Według wielu źródeł jest to najstarszy na świecie zachowany i ciągle funkcjonujący monastyr należący do syryjskiego kościoła ortodoksyjnego. Założony został w 397 roku i nie licząc krótkich przerw spowodowanych wojnami, funkcjonuje on nieustannie do dnia dzisiejszego. Tak właśnie zleciał mi praktycznie cały dzień, bo na Stare Miasto w Mardin dotarłem długo po zachodzie słońca. Güle güle. Zor spas.
Haydi xatirê te.
Jestem w naprawdę ciężkim szoku. Złapali mnie na stopa pod tym więzieniem i spędziliśmy cały dzień razem. Pokręciliśmy się tam, później zaprosili mnie na obiad. Jeszcze zaprosili mnie dzisiaj na jakąś taką kurdyjską imprezę zaręczynową, ale no nie chciałem już im się naprawdę tak bardzo narzucać. Naprawdę, naprawdę mega mili ludzie. No kurde, aż mi Aż mi głupio. Nie nagrywałem ich za bardzo, bo to jest taka bardzo religijna, konserwatywna rodzina, więc pomyślałem, że troszkę głupio mi latać z kamerą i tam ich dzieciaki i tak dalej, ale po prostu wow, to dla takich <laughs> chwil się podróżuje bez kitu. Jakbyście się zastanawiali, co ja robię całymi dniami w Mardin, kiedy nie nagrywam, to w sumie to siedzę u Sabriego w kawiarni przez większość czasu, piję herbatę, gadam sobie z ludźmi, którzy tu przychodzą i obserwuję, jak grają w tawlę. A wczoraj mnie nawet próbowali uczyć. Zagrałem 3 gry, z czego jedną wygrałem, ale to dlatego, że mi dali forę i to mocno. No nie jest to takie łatwe, jakby się wydawało. Same zasady są w miarę proste, ale to, żeby przekminić na 1000 różnych sposobów ruchy, to już jest cięższy temat. Chłopaki mają takie zawody w tawle i sobie zapisują wyniki i czasami grają o jakieś różne rzeczy. Nic takiego hardkorowego, jakiegoś tam kebaba, lahmacuna czy inną kawę.
4'e oynayamam. Çünkü 5'im var. Şu 2 4 yok.
Dzisiaj mam jakiś taki dzień voiceovera, nazwałbym to, bo kompletnie mi się nie chce gadać do kamery, więc tylko coś nagrywam z nadzieją, że później zrobię do tego voiceover. A czy zrobię? Kto wie. Idę się spotkać teraz z tymi dziewczynami z couchsurfingu. Na winko się umówiliśmy. Generalnie to Google Maps tutaj kompletnie nie działa i trzeba się pytać ludzi, bo pokazuje zupełnie inne lokalizacje na mapie niż są w rzeczywistości. Tego lokalu bym w życiu nie znalazł, gdyby mi Sabri nie pokazał po prostu jak krowie na rowie na mapie, gdzie mam skręcać. Ja pisztyr.
Yapıştı.
Ja wiem, że trochę slowpoke, ale dopiero teraz zauważyłem, że na schodach wychodzących z mojej jaskini są takie kształty, które przypominają mi symbol chrześcijański, tą rybkę. Tutaj są dwie skierowane w tą stronę, a tu jest jedna skierowana w tą stronę, czyli tak jakby one były skierowane w stronę progu. Ciekawe, co to oznacza. Zgarnę tylko ciuchy i idziemy zjeść jakieś śniadanie, bo jest już 14. Dzisiaj robię jolo i pierwszy raz zjem śniadanie gdzie indziej niż u Sabriego, bo to mój ostatni pełny dzień w Mardin. No nie mogę się nacieszyć tymi budynkami i tymi uliczkami. Pan kelner się mnie właśnie spytał, czy na pewno chcę siedzieć w słońcu, czy nie wolę w cieniu. I ja tak mówię, tak, no oczywiście, że w słońcu. I tak sobie pomyślałem, że kurde, jest dzisiaj 30 stopni tutaj i z ciekawości sprawdziłem, ile jest w Warszawie. Chciałem wam pokazać telefon, ale nie mogę, bo jest trochę za jasno. W każdym razie dzisiaj w Warszawie jest 9 stopni i deszcz, jutro 9 stopni i deszcz, w środę 11, bez deszczu, w czwartek 11 i deszcz, w piątek 10 i słońce. I to w ciągu dnia, a wieczorem pomiędzy 6 a 2. Ała.
Hi, it's Sabri. I'm a YouTuber. I am a Kurdish guy. He is my friend Cash.
Hello, this is my cafe.
Yeah.
I invited Sabri here, so we are just sitting with our friend, drinking tea. As you can see, it's
Hi.
Yes.
beautiful.
She is my friend too. Yeah.
She told me that you are not friends.
You don't like me?
In Turkish.
Oh, I am surprised. Oh, I'm really sad now. Oh, fuck. I can't keep going. Please.
Would you like some chai?
Yeah.
Oh, of course, yes, I can make you some chai.
Kurdistan.
Kurdish, of course, Kurdish chai. So how you make chai? You do like this.
Elini yakacak.
Because this is Kurdish chai. Turkish chai is half and Kurdish chai is a little bit less.
Yes. Yes, because Turkish chai is very strong. It's okay, yeah, you are know it. Yes.
There is your chai, sir.
Thank you.
Afiyet olsun. Nasz plan zakupowy na dzisiaj jest bardzo poważny, ponieważ trzeba kupić pocztówki, których w ogóle tu nie widziałem. Trzeba znaleźć magnesy i inne prezenty dla znajomych, dla widzów, dla patronów. Mam nadzieję, że się uda wszystko w miarę szybko ogarnąć. Ja osobiście jestem fanem takich w miarę prostych magnesów, to myślę, że pójdziemy w tym kierunku mniej więcej. These ones and these ones.
This one, okay. We buy the 10 of this. Okay, this one is okay.
Okay. And this one, 10.
This one, I'm gonna tell the owner.
Okay. Patrząc na to, to wydaje mi się, że z pocztówkami może tu być mały problem, ale nie traćmy nadziei. Can you tell me the story? Because yesterday I thought that this is very religious, but you said this is not a religious thing, yes?
Yes. If it's happened the 99 the rules, we can pride.
Yes?
But if we borrow it, we can just like this one.
Oh, okay. So this is not only a religious thing, but for some people it's just to play, to spend some time.
Yes. Only, yes, only not. Yes, just to play it. If I am bored, I can roll it. Doesn't matter.
And it doesn't have anything to do with praying or religion.
Yes, yes, it is. You don't have to pride every time. You can pride with this.
Uh-huh.
You can say the God names 99 times.
Yes.
But if you want, you can just pull it.
Oh, okay. So sometimes it's just for fun.
Yes, for the boring. Yes, for the enjoy. Yeah.
Ah, okay.
Böyle de yapıyorlar ya onda.
Yeah, the sheet.
So this is for praying, yes?
99.
Yes, this one is for the praying.
Because it's 99.
Nice, 99 stones.
Ah.
We say it 99 times a pride words.
Elhamdülillah. Bu da Allah'a Ekber.
Uh-huh.
Like the Subhanallah, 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 or Allahu Akbar.
Uh-huh. Okay.
She knows everyone.
<laughs>
<laughs>
Bundan 10 tane çıkmıyor bizde.
O, te są spoko. Jeżeli będzie miał.
Yes, this one is very nice, I guess.
Can you ask him if he has more? Zobaczcie, będziecie mieli własnoręcznie robione magnesy. Tutaj chłopiec będzie malował. Çok güzel, çok güzel. Własnoręcznie malowane w Mardin. You're like a pro.
<laughs> Yeah.
<laughs>
This one is very Bağcılar things.
Bağcılar, yeah.
You can sit and you can roll it.
<laughs>
Or you can... Hey, this one is gift.
Hediye, hediye. Oh, it's a gift. Okay. Çok teşekkür ederim. What do you think? I think it's a nice souvenir from Mardin.
Yes, it's very nice, nice present.
Okay.
This belongs to Mardin. It's very traditional things.
Okay. Let's get it.
You should buy.
Çok teşekkür ederim.
Orijinal şarval.
Aha.
Ya hemen çek video, ne teşekkür ederim.
<laughs> Video, of course, video.
Video, video. Şşt. Ya.
Çok güzel. Çok güzel.
Ya.
<laughs> No, Adidas, Adidas çok güzel.
Oğlum. Müsaade et.
Adidas çok güzel.
Sen müsaade et. Ne Adidas?
<laughs>
Türk iş. Ya. Ha ha. Söyle ona 20 lira.
<laughs> They say only $20.
Jak myślicie, które lepsze, New York Yankees i Adidas, czy to i to?
Ha, Adidas.
Şey diyor, tavla oynuyorum, çay içiyorum ama daha tam Türkiye'li olmadım.
<laughs>
Tane doldurabilirim.
Zobaczcie, pan właśnie tnie takie tradycyjne mydła z Mardin, ręcznie robione.
9, 5, 6, 7, 8,
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9.
9.
9, 10.
We need the one more.
Bu da siyahlar bıttımın kabuğudur.
This black ones is the shell of the bottoms, the nuts.
Nut.
Evet.
Yeah.
Okay.
Bunun içinde kimyasal yok.
There's no chemical any things.
Zeytinyağı yok. Sadece bıttım.
No oil. It's made on the fire.
Bunu
Okay.
Yes.
sabun katılaştırmak için bir de kil var içinde.
Yes.
Kil de dur onu da göstereyim. Bunu normalde maske için veriyoruz.
Kill. Aha.
They use for the more harder make a soap.
Okay, to make it harder, okay.
Yes.
Zobaczcie, i to wszystko mi zdecydowanie bardziej przypomina taki turecki market, jaki sobie wyobrażałem, niż na przykład Grand Bazaar w Stambule. Tutaj to wszystko jest takie bardziej surowe, powiedziałbym.
These ones are secret Mardin ways.
Yes, it doesn't look like the official way.
Yeah.
I zobaczcie, jak się zna sekrety, to nagle z podziemnego marketu wyskoczyliśmy na główną ulicę w Mardin.
We check.
Powiem wam tak, z tymi pocztówkami może być naprawdę olbrzymi problem, bo jedyne co znajduję tutaj to jest właśnie taki klimat, który tu leży prawdopodobnie od kilku lat.
Ben gelip senden çok 5-6 sene.
Tradycyjna kawa dla tego regionu nazywa się Dibek. Właśnie po nią tutaj przyszliśmy. Ciekawe, co to jest.
Sabri powiedział, że mogę wszystkiego próbować, więc po prostu próbuję. Nie wiem, co to jest. Çok teşekkür ederim.
Afiyet olsun.
Teraz to już chyba naprawdę spróbowałem wszystkich tradycyjnych rzeczy w Mardin. Chociaż nie. Nie byłem jeszcze u Barbera i nie byłem jeszcze w hamamie. It's like a tiramisu in a capsule.
Yeah.
Çok lezzetli. Dobra, dzisiaj już chyba nic więcej nie uda się kupić. Są mydła, jest kawa, są magnesy, są szachmarany. Barber jest już dzisiaj zamknięty, ale otwarty jest hamam. Tak w ogóle to widzicie, że jestem taki troszeczkę zamulony, senny, język mi się plącze i tak dalej. Nie wiem, o co chodzi, ale śpię ostatnio tutaj bardzo długo, bo śpię praktycznie po 10 godzin co wieczór. Może właśnie dlatego, że za długo śpię. A po prostu w ciągu dnia czuję się taki, wiecie, wpółprzytomny. Jak się mnę. What time do you usually open the cafe?
At the 10.
And you close?
At the midnight, 12.
So you are working 14 hours every day?
Yeah.
And Monday is your Sunday.
It is Mondays. <laughs> Mondays. <laughs> Yes, it's holiday day.
That's the problem if you have family business, huh? You work all the time.
Yes, <laughs> yes. If I didn't go to home at the Mondays early, my mother gonna kill me. <laughs> She said, I'm on that day in a week, can you see? See you later.
Jakbyście szukali bankomatu w Turcji, żeby wypłacić kasę, to z mojego doświadczenia wynika, że Ziraat jest jedynym bankiem, który odkryłem, który nie pobiera prowizji, bo przed chwilą próbowałem w dwóch innych bankomatach, to przy wypłacie 1000 lir chcieli sobie wziąć tam 30-50 lir prowizji. To jest sporo, to jest 15-25 zł. Zjechałem właśnie 3 lahmadżuny i ayran za całe 7-8 zł. No trzeba przyznać, że ten hamam faktycznie jest schowany w takim miejscu raczej mało dostępnym dla turystów. Zobaczcie, dla kobiet od 12 do 18, dla mężczyzn 7:30, 11:30, a później 18, 22:30, czyli jeszcze godzinę, to chyba spoko. Jako że byłem ostatnim klientem, to mogę wam pokazać, jak wygląda taka wizyta w hamamie. Najpierw się przebieracie, w sensie rozbieracie i zakładacie na siebie taką ścierkę z kuchni, można powiedzieć. Dokładnie tak to wygląda i w takiej ścierce wchodzicie sobie do głównego pomieszczenia w hamamie, czyli tutaj. Jest tu naprawdę gorąco. No i wygląda tak, że tutaj sobie siedzą ludzie i się tam myją, więc wy też sobie przychodzicie Siadacie, myjecie się i pan z hamamu, nie zauważyłem, że ktoś tam jest w saunie, to nie będę wam pokazywał, ale po prawej była sauna. I czekacie, aż wezwie was pan z hamamu. No i pan z hamamu, jak jest wasza kolej, kładzie was tutaj na takiej marmurowej, bardzo ciepłej posadzce. I zaraz wam powiem, co się dalej dzieje, ale pójdę stąd, bo mi głupio, bo jakiś facet tutaj jest. A później po wszystkim przychodzicie sobie do takiego pomieszczenia głównego. Siadacie sobie na takim ręczniku LGBT, w ręcznikach, które dostajecie od panów i sobie siedzicie, czekacie, aż się ogarniecie. Nie ukrywam, że było to bardzo ciekawe doświadczenie, ale było też trochę obrzydliwe, ponieważ jak już was pan z hamamu wywoła i kładzie was na tej marmurowej posadzce, w tej ścierce z kuchni, to bierze taką rękawiczkę, która przypomina z fakturą taki no, papier ścierny o bardzo wysokiej granulacji i zaczyna was po prostu skrobać. Dosyć bolesne doświadczenie, powiedziałbym, w szczególności w jakichś takich miejscach rzadziej używanych, bo oczywiście leci wszędzie, pomija tylko te takie newralgiczne miejsca intymne, że to też tak ładnie nazwę. No i jak już was zeskrobie, to bierze drugą taką rękawiczkę, taką szmatkę. Tym razem kładzie jakąś taką balę z mega napienioną wodą, więc wydaje się, że piana o to będzie troszeczkę lżej. Wcale nie. No i generalnie trzeba uważać, jak już was tam namydli, <laughs> żeby nie spaść z tej posadzki, jak się przekręcacie z przodu na dół, bo to naprawdę z przodu na tył, bo to naprawdę może sobie człowiek krzywdę zrobić. No i to, co jest w tym takie troszeczkę najobrzydliwsze w tym wszystkim, że tak na dobrą sprawę to tą samą rękawiczką, którą skrobie tobie ten typ tyłek, to tą samą rękawiczką skrobie później tobie twarz i też człowiekowi przed tobą i za tobą i po tobie i w ogóle. No nie jest to tajski masaż, jeżeli chodzi o hardcore. Tajski masaż jest dużo bardziej bolesny, ale też plus taki, że tajski masaż z reguły jest robiony przez jakąś tajkę, a nie pana z hamamu. No ale cóż, no, ciekawe doświadczenie. I myślę, że zaciekawi was cena, bo ja się spodziewałem, że zapłacę jakieś 80 lir, czyli 40 zł, a zapłaciłem 40 lir, czyli niecałe 20 zł. Sam masaż, cały pobyt trwał tam mniej więcej około 50 minut, a sam masaż tak z 25 myślę. Zostawiłem rzeczy w kawiarni. W ogóle to nie ogarnąłem sobie jeszcze nic w związku z wyjazdem do Diyarbakir. Nie mam ani noclegu, nie sprawdziłem autobusów, nic. Ale <laughs> nie pierwszy, nie ostatni raz. Stałem pół godziny w kolejce i okazało się, że jedyne pocztówki, jakie mają na poczcie w Mardin, to takie z okazjonalne, jakieś urodziny i tak dalej, i tak dalej. Nic, co miałoby cokolwiek wspólnego z Mardin.
Coffee now would be perfect, yes. To jest właśnie bardzo ciekawe w Turcji, że jak zamawiacie kawę i jedzenie, to oni z reguły przyniosą wam tą kawę dopiero w trakcie jedzenia albo już po jedzeniu. I już zauważyłem, że jak widzą, że nie jestem stąd, to się zawsze pytają, czy ja chcę kawę teraz, czy później, więc pewnie się przyzwyczaili do tego, że ludzie z innych części świata chcą kawę <laughs> natychmiast, a jedzenie później. Szkoda, bo naprawdę bardzo chciałem wysłać pocztówki z Mardin, ale no niestety nie ma sensu chyba wysłać na siłę byle jakich. Tak mi się wydaje. W sumie to spytam patronów na grupie i niech oni zadecydują. Mają jeszcze godzinę. Zamiast kawy filtrowanej to dostałem zwykłe Nescafe, więc troszeczkę mnie to nie pocieszyło. Na menemen czekałem pół godziny, ale było warto, bo jest naprawdę przepyszny, a chleb, który dostałem, był chyba dopiero co przed chwilą wypiekany, bo jest cieplutki, jest naprawdę, naprawdę świeży. Kocham tureckie żarcie. Teraz chcę znaleźć tego golibrodę, którego wczoraj widziałem. Tu jest jeden, ale ten wygląda bardzo profesjonalnie. A wczoraj widziałem takiego jednego bardzo lokalnego, że też się tak wyrażę, więc chcę to dodać do swoich doświadczeń z Mardin. No i dobra, zgubiłem się. Tutaj widzę, jest taka bardzo rzemieślnicza część. Merhaba.
Merhaba.
Çok güzel. <laughs> Türkçe bilmiyorum.
Evet. Evet.
Çok güzel.
Çok güzel. Tamam. Türkçe no.
<laughs> Görüşürüz.
Güle güle.
O, jest. Merhaba.
Merhaba, nasılsın?
Dobra, udało mi się znaleźć najbardziej lokalny barber w całym Mardin.
Evet, Mardin, Mardin.
Merhaba.
Evet, şu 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 şu.
<laughs> Zobaczymy, co tu się będzie działo. Ale to jest taki najbardziej lokalny barbershop, jaki widziałem w swoim życiu. Zobaczcie. Çok güzel.
I love you Sara.
<laughs> Sara jest!
İtalya, I love you Sara.
<laughs> Tutaj pan ma Sarę i mówi, że ją bardzo kocha, że była jego klientką i że jest w niej zakochany do dzisiaj. Włoszka.
Berber.
Barber, evet.
Kas kas.
Aha, evet. W internecie często można znaleźć jakieś masaże u tureckich barberów, natomiast pan mówi, że masaż yok.
Evet, masaj yok. <laughs> Sara çok seviyor, çok güzel.
Mhm.
Sara gitti İtalya, ben Mardin.
İtalya çok güzel.
Ben Mardin, o İtalya.
Mhm.
Ben dedim kal Mardin, gitme İtalya.
<laughs>
O gitti. <laughs> Beni alacaktı.
Türkçe bilmiyorum.
Alacaktım, alacaktım. Almıyor, beni almadı. <laughs>
Aa, okej. <laughs> Evet.
Ya خالو تقول لك شيء، أنا مو حب غير مردين.
Merdin?
غير مردين مو حب.
أطيب مردين في تركيا ما في.
مو يجيني صبري في محل. الله وكيلك.
أطيب منها ما في في تركيا كلها.
إيه الله وكيلك، يكون الصحني يعطوني 10 نسوان و20 خزمتكارة ويقول تعال في اسطنبول مو.
To nie jest turecki i to nie jest kurdyjski.
أنا دي العربي.
Aha.
أنا دي العربي.
Anadi Arabic.
أما Turkish.
Aha. But you speak Arabic.
Evet. عربي بس speak عربي.
Ah. Aha, okay.
Okay.
I hear Turkish yok, Kurdish yok, Arabic.
بلم شربت علي، بلم شربت علي
عربي عربي.
Ah. Aha, okay.
I love you Sara.
<laughs> Pardon.
تركيا. انتيكا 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 والله والله.
أعطيك أنا. الله راح نام إلى لك. My name is Gültekin.
Yes. Berber Gültekin.
Evet, evet.
<laughs> Okej, çok teşekkür ederim. İyi akşamlar.
Ben teşekkür ederim. İyi akşamlar, iyi akşamlar.
Normalnie od razu 10 lat młodziej się czuję. 10 zł takie strzyżenie. Naprawdę mega pozytywny gość, co? Fajnie, ja tutaj się non-stop spotykam z takimi ludźmi w tej Turcji. Słuchajcie, no wygląda na to, że zaliczyłem już chyba wszystkie achievementy, które chciałem zaliczyć w Mardin, więc nie pozostaje mi nic innego, jak się ewakuować i lecieć dalej. Szkoda, bo naprawdę super to miasto, ale nie pozostało mi tutaj wiele więcej do roboty. Hello, wine seller.
Hello.
Do you have wine?
No.
Oh, okay. <laughs> Thank you. Bye bye.
See you later. Not Syrian. Syrian or Assyrian.
Uh-huh. Sorry. Yes.
Yes.
And these are Christian people that are
Yes, they are Christian, but they are from Mardin. They are from actually Middle East, near the Mardin. Their capital is the Midyat, a town of the Mardin, their capital.
Midyat. Yes.
Do you want to try it? Try wines?
Yeah, sure. Alcohol, Polish guy, always. Zobaczcie tutaj, jak to fajnie jest wszystko udekorowane. Wino białe, które bardziej przypomina w zapachu, w sumie powiedziałbym, jakiś mocniejszy alkohol. Do you know how many percentage of alcohol it has? 12, okay, but smells like more.
12. Yeah, it is a strong one.
Yeah, the taste is really strong, but I like it, it's nice.
Yes. Yes.
Mazruna is the name of the grapes, yes?
Yeah, but it is only grown up in the Mardin, in this area.
Okay.
The Syriac people say Turabdin. They call it the area name, Turabdin.
Okay.
And we have two kind of red wine. This one is dry wine.
Ja się za bardzo nie znam na winach, a tym bardziej na winach asyryjskich, ale one są takie, powiedziałbym, bardzo mocno wyraziste.
But my favorite is this one. It has a little bit mahlep aroma. It is strong and fresh.
Zdecydowanie to jest takie wino smakowe.
You can feel the cherries taste. Yeah.
Yes. Definitely there is some like a fruit flavor to it.
Yes.
Skin contact wines. You know that they're very popular and very expensive in Europe? It's like a hipster wine.
No. Yeah, wow. <laughs> We made with these hands.
I don't think you ever made a bottle of wine in your life.
<laughs> Yeah. <laughs> I just
<laughs> Chcę przywieźć do Polski dwie butelki wina. Jedną dla siebie, a drugą dla jednego z patronów, dla Jarosława, bo obiecałem. Więc Jarku, chyba wezmę ci to czerwone. To nie aromatyczne, to wytrawne. Dla pewności wypiję jeszcze kilka kieliszków, żeby być pewnym. Thank you very much for teaching me tabla.
KK.
Teraz tylko pytanie, czy zdążę na autobus, bo oczywiście idę na ostatni, który odjeżdża za 40 minut. Can you tell everyone how you learned English?
In the Airbnb, because I have a lot of foreign guests.
I think it's amazing.
Your buses came.
My bus?
It is here.
Oh, okay.
Red one.
Man, once again, thank you very much.
I am really glad to meet you.
Me too. Please tell the guy. Oh, <laughs> that was my bus?
I said it was very fast.
<laughs>
<laughs> What happened? He just left.
Nie zdziwię się, jak zaraz się okaże, że nie wyjadę dzisiaj z Mardin. Widzicie, 9 osób było w tym samochodzie. Ale jaja. Okay, tell him where, please. Okay, so...
See you later.
Çok teşekkür.
Abi Diyarbakır arabalarını bırakacaksın.
İyi akşamlar. Diyarbakır? Oh, okay. No i moi drodzy, 2 godziny później witam się z wami w Diyarbakır. To jest mój pokój hotelowy. I mniej więcej tak on właśnie wygląda i nic więcej tu nie ma. Oprócz łazienki, która wygląda tak. Ale słuchajcie, no nie mogę narzekać, ponieważ płacę za to całe 35 zł za dobę, więc jak za te pieniądze jest naprawdę super, na dodatek jest klimatyzacja, ale z tego co widziałem, nie chce mi się teraz pokazywać, centralnie za moim oknem jest minaret, więc to będzie bardzo ciekawe doświadczenie w nocy. Aczkolwiek już w sumie przyzwyczaiłem się do tych ezanów, które rozbrzmiewają co kilka godzin. Co mogę powiedzieć na zakończenie? Mardin było naprawdę super, spodziewałem się, że to będzie highlight mojej podróży i naprawdę to był highlight mojej podróży. Mega się cieszę, że akurat trafiłem na Sabriego i to, że jego Airbnb właśnie wybrałem, bo naprawdę no, ten chłopak zrobił mi cały ten wyjazd.
Szkoda mi trochę, bo chciałbym tam zostać jeszcze dłużej, ale już w sumie troszeczkę nie było sensu i to byłoby takie trochę na siłę, chociaż no nie chciałem jakoś strasznie stamtąd wyjeżdżać, bo fajnych ludzi tam po prostu poznałem. No ale co zrobić? Takie życie podróżnika. Jak teraz tutaj jechaliśmy, to mieliśmy chyba 3 kontrole policyjne i wojskowe, gdzie sprawdzali paszporty i raz kazali wszystkim nam wyjść i każdego dokumenty sprawdzali osobno. Oczywiście z tyłu stał facet z karabinem. I właśnie wtedy się połapałem, że typek, który siedzi obok mnie, nie jest Turkiem, tylko jest Chińczykiem i zaczęliśmy rozmawiać. Okazało się, że jest Chińczykiem, który studiuje w Stambule, mówi po turecku i przyjechał właśnie do Diyarbakir odwiedzić swoich znajomych, więc jest już późno, bo jest już 21, ja idę sobie z nimi na jakąś kawę i obiad i chyba to było na tyle. Widzimy się pewnie jutro. Na razie, trzymajcie się, cześć.